Hej, witajcie w kolejnym odcinku MożeszWszystko. Dzisiaj przyjrzymy się tematowi, który pewnie z wielu z Was, tak samo i mnie, zastanawia. Jak nasze codzienne trudności mogą stać się źródłem radości i zabawy. Dzisiejszy odcinek może totalnie odmienić Wasze spojrzenie na problemy. A jeśli chcecie więcej takich inspiracji, koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. To by było tyle wstępem, zapraszam do części pierwszej. W części pierwszej będziemy mówić o problemach jako o grze. Jako o grze, w której należy zmienić perspektywy. Kiedy byłem młodszy, uwielbiałem grać w gry komputerowe. Każdy poziom był trudniejszy od poprzedniego, ale też bardziej ekscytujący. Zastanówcie się teraz, dlaczego nie podchodzić do życia w ten sam sposób? Gdy napotykamy na jakiś problem, to zamiast go unikać czy obawiać się, traktujemy go jako kolejny poziom w grze. A co, jeśli powiedziałbym wam, że każdy problem, z którym mierzycie się, można powiedzieć, na co dzień, to tak naprawdę kolejny level do pokonania. Dzięki takiemu podejściu, zamiast odczuwać stres czy lęk, zaczniemy postrzegać każdy problem jako wyzwanie. Inaczej, zaczniemy postrzegać wszystkie problemy, nawet mogę powiedzieć, jako wyzwania. Wyzwania, które mają na celu sprawdzenie naszych umiejętności. Jako kolejne powiem wykorzystanie kreatywności. Wykorzystajcie swoją kreatywność, każdy ją ma, często uśpioną, ale każdy ją ma. Zacznę tak. Kto z nas nie miał takiej sytuacji, że pod prysznicem czy tuż przed zaśnięciem przyszedł mu do głowy genialny pomysł na rozwiązanie pewnego problemu? To dlatego, że nasz mózg nieustannie pracuje, a nasza kreatywność często gra w tle. Gdy napotkamy na jakąś przeszkodę w życiu, warto dać sobie chwilę na zastanowienie się i pozwolić naszej inwencji twórczej na działanie. Możliwe, że odpowiedź na nasz problem przyjdzie właśnie w najmniej oczekiwanym momencie. Kolejny podpunkt to cele i nagrody. Wiemy, że za wykonanie pewnych zadań w grach komputerowych dostajemy nagrody. Czemu by tego nie wprowadzić w naszym codziennym życiu? Za każdy pokonany problem, za każdy osiągnięty sukces ustal dla siebie nagrodę. Mogą to być drobne rzeczy. Ulubiona czekolada, seans filmowy, dodatkowa godzina snu. Te maluteńkie motywatory mogą zadziałać cuda i dodać nam energii do działania. Więc zamiast skupiać się na problemie, skupmy się na nagrodzie, która czeka na nas tuż za nim. Przykładając to na jakiś przykład, to powiem tak. Wyobraźcie sobie, że macie ważne spotkanie w pracy. Zamiast martwić się i stresować, co może pójść nie tak, potraktujcie to jak scenariusz gry. Za każde dobrze wykonane zadanie, za każdy udany punkt prezentacji Zdobywasz punkty. A po spotkaniu? A po spotkaniu czas na nagrodę. Może to być coś, nie wiem, prostego jak spacer po parku, czy kawa w ulubionej kawiarni. Gdy zaczniemy patrzeć na życie przez pryzmat gry, wszystko stanie się dla nas bardziej ekscytujące i mniej stresujące. To by było wszystko w części pierwszej, a teraz zapraszam Was na część równie ekscytującą, czyli część sportową. Do zobaczenia.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich w czwartkowej części sportowej. Dzisiaj zakładka, której się nie udało wczoraj zrobić. Zakładka, która miała wyglądać tak, że godzina roweru i 30 minut biegania, ale chyba sobie skrócę rower kosztem biegania, bo nie ukrywam, że po wczorajszych 90 kilometrach, bo tyle wyszło, nogę mam zmęczoną. I ogólnie zmęczyła mnie ta jazda, bo było mega gorąco. No i wyszło trochę więcej niż planowałem. Na razie jadę przed siebie. I już nie tak ku przygodzie jak wczoraj, bo znowu mnie to gdzieś wywiezie, nie wiadomo ile kilometrów od domu. Dodatkowo dzisiaj, jak widzicie, o innej porze dnia jadę, bo jest już gdzieś godzinkę przed zachodem słońca. Więc 45, no dobra, maks do godzinki tego roweru. A na bieganiu zobaczymy, jak to wyjdzie. Minimum 30 minut, maksimum godzinka. Także lecimy. Miłego oglądania. Mój czas na jazdę w jedną stronę się skończył 3 minuty temu. I to jeszcze zakładając, że będzie ta godzina. A jestem koło takiego jeziorka. Takie jeziorko jest tam za tą hałdą, dobrze mówię? Żeby tam się dostać jakieś 10 minut i jeszcze powrót. Tak naprawdę wiem, co to jest za jeziorko, ale nie wiem, jak tu się dostałem. Znowu jechałem, jechałem, jechałem i nagle patrzę, kurde, poznaję to, poznaję to, poznaję to, ale jak ja tu się dostałem? Do domu mam trochę jeszcze powrotu, więc dzisiaj odpuszczam to jeziorko, ale innym razem się przyjedzie jeszcze raz, bo już znam drogę, mniej więcej. Jeszcze sobie zobaczę po GPS-ie i jak będzie więcej czasu po prostu, to przyjedziemy tu jeszcze raz, bo jeziorko jest naprawdę okazałe, bardzo ładne i godne zobaczenia. Dzisiaj, jak widzicie, słońce już się chowa za górami, do zachodu jeszcze nie wiem ile. Myślę, że z godzina, może się uda, nawet może nie godzina, ale ja mam jeszcze bieganie i też nie chcę po ciemku biegać, więc wolę wracać i zrobić jeszcze bieganie, jak będzie jasno. Dobra, jestem prawie na miejscu, także szybko się przebieram i widzimy się na bieganku. No i jestem, lecę. 30 minut. Jeszcze jak widać, ciemno nie jest, jeszcze można biegać, także do roboty. Tu jest taka miejscówka, że właśnie mnóstwo ludzi przychodzi biegać. I nie tylko. Chodzić, jeździć.
Biegnie się bardzo dobrze. To, co mówiłem, że noga była zmęczona po wczorajszym rowerze, to po jakichś 10 kilometrach roweru się to rozjechało. Do zawodów zostało jeszcze, ile to będzie? 4 tygodnie, pełne 4 tygodnie, ale już w tą niedzielę mam sprawdzian na 5,5 kilometrów. I ten sprawdzian powie mi, ile będę łamał w przyszłym projekcie, bo przyszły projekt, przypominam, to będzie 5 kilometrów i nie wiem, czy chcę złamać na 5 kilometrów 18 minut, 17 minut. Ta niedziela powie mi, na jakim etapie jestem i do jakiego biegu mogę, do jakiego czasu mogę podejść w przyszłym projekcie. Także zobaczymy. A teraz wracam do biegania, bo jeszcze nie koniec tego treningu. O, ale już jaki drogi. 220. Czyli sezon się skończył. A jeszcze ostatni, jak kupywałem, to był po 130. Ja jestem ślepy trochę i nie lubię. Kiedyś uwielbiałem biegać po ciemku, a teraz to już nie należy do moich pasji.
Okej, część druga. Część druga, odpowiedź na pytanie, dlaczego warto traktować problemy jako wyzwania. A to dlatego, że jest to zwiększenie pewności siebie, bo wyobraźcie sobie chwilę, kiedy to udało wam się coś osiągnąć, co nawet początkowo wydawało się niemożliwe. Nie wiem, być może była to jakaś trudna ścieżka po górach, skomplikowany projekt w pracy, czy nawet sportowe wyzwanie, półmaraton, 10 km, 5 km, może maraton. Kiedy w końcu to osiągnęliście, przypomnijcie sobie, jak się czuliście. Niezwykle dumni, prawda? Bo oto jest właśnie magia wyzwań. Pokonując je, zyskujemy na pewności siebie. Uczymy się ufać swoim zdolnościom i dostrzegać swój potencjał. Dzięki temu kolejne nasze życiowe przeszkody wydają się nam mniej straszne, bo wiemy, że już wcześniej sobie poradziliśmy z podobnymi problemami. Kolejny aspekt to rozwój umiejętności, bo każdy problem, z którym się mierzymy, jest tak naprawdę okazją do nauki. Być może, nie wiem, potrzebujemy zdobyć nową wiedzę, nauczyć się czegoś, co dotychczas, dotąd było nam obce. Stawiając czoła tym wyzwaniom, nie tylko rozwiązujemy konkretny problem, ale także rozwijamy swoje umiejętności. Przykładowo, jeśli stajemy przed wyzwaniem związanym z publicznym przemawianiem, ucząc się tego, nie tylko stajemy się lepszymi mówcami, ale również uczymy się empatii, obserwowania reakcji publiczności i dostosowywania swojego przekazu. W praktyce każde wyzwanie, które podejmujemy, czyni nas bardziej wszechstronnymi i bardziej przygotowanymi na przyszłe trudności. Kolejny aspekt, który chciałbym opowiedzieć, który chciałbym wyszczególnić, to jakże ważna satysfakcja, bo nie ma chyba nic przyjemniejszego niż uczucie satysfakcji po ciężkiej pracy. Kiedy Patrzymy na efekty naszego trudu, przyznajcie mi rację, czujemy się spełnieni i szczęśliwi. Szczęśliwi. A dlaczego? Bo wiemy, że osiągnęliśmy to dzięki naszej determinacji, uporowi i ciężkiej pracy. Ta satysfakcja jest jak bonus w grze, który dostajemy po przejściu jakiegoś trudnego poziomu. Daje nam ona poczucie, że warto było stawić czoła wyzwaniu, że warto było włożyć w to całe swoje serducho i duszę. A co najważniejsze, daje nam motywację, by iść dalej, by szukać kolejnych wyzwań i rozwijać się bez przerwy. Dzięki za część drugą. No a w części trzeciej i jakże przykro, że już ostatniej, odpowiedź na pytanie, jak zacząć traktować właśnie nasze problemy jako zabawę. Rozpocznij od małych kroków. Czy kiedykolwiek próbowaliście rozwiązać jakąś skomplikowaną łamigłówkę czy ułożyć puzzle? Jeśli tak, to pewnie wiecie, że kluczem do sukcesu jest podzielenie jej na mniejsze, bardziej zarządzalne części. I podobnie jest z problemami w życiu. Zamiast zrzucać się od razu na głęboką wodę, zacznijcie od jakichś małych kroczków. Wybierzcie jeden mały problem, który was wkurza, nurtuje. Może to być coś tak prostego jak nauczenie się nowego przepisu, czy zorganizowanie swojego biurka. Gdy zaczniecie traktować to jako wyzwanie, a nie jako problem, zobaczycie, że podejście do trudniejszych spraw się zmienia. Małe sukcesy budują naszą pewność siebie i uczą nas, jak podchodzić do większych przeszkód z bananem na twarzy. Kolejny aspekt to świętujcie swoje sukcesy. Pamiętajcie, że każdy sukces, niezależnie od jego wielkości, jest wart uwagi. Dlatego gdy coś wam się uda, świętujcie to. Może to być coś prostego, jak pochwała dla samego siebie, ulubiony deser, czy po prostu chwila relaksu. Te małe nagrody nie tylko dodają wam skrzydeł, ale też uczą, jak doceniać drobne momenty radości w życiu. Kiedy świętujemy swoje sukcesy, koncentrujemy się na tym, co już osiągnęliśmy, a nie na tym, co jest jeszcze przed nami. To dodaje nam motywacji do podejmowania kolejnych wyzwań. Kolejny aspekt, który chciałbym wymienić, to otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Ludzie, z którymi spędzamy czas, mają ogromny wpływ na nasze nastawienie do życia. Jeśli otaczasz się osobami, które ciągle narzekają, skupiają się na problemach i widzą we wszystkim przeciwności losu, trudno jest patrzeć na życie z optymizmem. Dlatego warto otaczać się ludźmi, którzy podchodzą do życia z entuzjazmem, cieszą się z małych rzeczy i potrafią znaleźć pozytywne strony nawet w trudnych sytuacjach. Pamiętajcie, że takie osoby mogą być dla was inspiracją, Mogą pomóc spojrzeć na problemy z innej perspektywy i dodają energii do działania. Szukajcie więc takich ludzi w swoim otoczeniu, a zobaczycie, że wasze podejście do życia i do wyzwań zacznie się zmieniać. Dziękuję za część trzecią. To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi zaczniecie podchodzić do problemów z lekkim, leciutkim, leciuteńkim sercem i uśmiechem na twarzy. Pamiętajcie, w życiu chodzi o to, aby się bawić, nawet gdy po drodze pojawiają się przeszkody. A jutro czeka Was kolejny odcinek o tym, co robić, gdy życie rzuca w nas cytrynami. A więc bądźcie z nami. I jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku pełnym cytryn i lemoniady.